dziewiętnastego marca na deskach Chorzowskiego Centrum Kultury został wystawiony spektakl Kordian. Celem realizatorów przedstawienia ponadczasowego, ciągle aktualnego Kordiana Słowackiego było stworzenie spektaklu, który dzięki swej formie ukaże młodemu widzowi realia dramatu okresu polskiego romantyzmu.
Wszystkie, wszystkie spektakle, które robimy w Teatrze Małym, robimy w ten sposób, żeby młodzież przebrnęła przez bardzo trudne teksty, tak jak w Antygonie, tak jak w Kordianie, przebrnęła przez tę potężną ilość przenośni, porównań, a jednocześnie długich tych monologów. Staramy się robić, staram się robić tak spektakle, żeby młodzież zobaczyła, może to nieładne określenie, Kordiana w pigułce, czyli romantyzm w takim dużym skrócie. Ale mam nadzieję, że przystępnie to będzie zrobione. Jest dużo efektów.
Spektakl cieszy się dużą popularnością wśród młodzieży.
Przychodzą po prostu trochę dlatego, że może przede wszystkim dlatego, żeby zobaczyć to na żywo, a nie w, nie w tekście, bo młodzież teraz chce szybko, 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 żeby zobaczyć, o co chodzi. I tutaj może zobaczyć. Z tym, że Kordian jest to trudna rzecz, bo mówię o takim ważnym dla nas winkelirydyzmie, o tym szwajcarskim wojowniku, który nastawił pierś na wrogi, na dzidu, na dzidy wrogów i w ten sposób ocalił swoich przyjaciół. Będę miał taką krótką prelekcję przed spektaklem i chcę o tym właśnie powiedzieć. Czy młodzi teraz potrafią, potrafią się oddać za kogoś, pomóc komuś.
Wszystkich oświecę duszy promieniem i świtem urodzonych nadziei, aż przejdą przed wami, ozdrowieni uśmiechem, pożegnani łzami.